Jest piątek, po pracy przyjechałem na standardową miejscówkę kaniową. Idę w swoje miejsce i nie mogąc jeszcze dojść, zaraz wam pokażę, co dojrzałem po drugiej stronie rowu. Patrzcie, dwie pierwsze kanie. Jest pierwsza, jest druga. Także nagram szorcika i już je podejmuję. Jestem już z powrotem. Podejmuję kanie. Zobaczcie, świeżuteńkie, młodziusieńkie. Dwie kaniusie do koszyczka lądują. Już biorę drugą, ale w związku z tym, że się trafiły i wszedłem tu, to już przejdę kawałek do miejscówki tej głównej na kanie. Przejdę już tędy lasem. Może jeszcze jakaś się trafi. Może się trafi inny grzyb. No i popatrzcie. Zdążyłem powiedzieć. Już idę do kani, którą widzę. Momentalnie okazało się, że jest następna kania. Z daleka ją dojrzałem. Nawet dwie. Dwie leśne kanie i gołąbek. Już się podejmuję, bo są bardzo ładne. Pierwsza taka, jak widzicie, zdrowiuteńka. Tu jest druga, troszkę młodsza. Ok. Już ją biorę, a zobaczmy, czy gołąbeczek będzie też zdrowy. Bo gołąbeczka, a niestety, ma dziurki. Bo gołąbeczka bym zrobił sobie na blaszce. Dobra. Atakuję już tamto miejsce. Jadąc samochodem już widziałem, że stoją tam dwie albo trzy kanie. To będzie na początku już od razu zbieranie i zobaczymy, co dalej. Dzisiaj żadnych małych nie zbieram, tylko same większe. O taka jak tutaj, to będzie najmniej rozwinięta, jaką wziąłem chyba. Jestem już na miejscóweczce i patrzcie, od razu pierwsza kaniusia jest tutaj. Teraz wam pokażę drugą kanię, której nie biorę, bo tu rośnie. Jest druga. Tu chyba wydaje mi się, że jest kolejna na lesie. O, tam jest na pewno. Patrzcie, tu jest między drzewami następna, której nie biorę. Biorę tylko tą tutaj otwartą.
Już jest ich tyle. Widziałem już kolejne. Te niestety dwie zabiorę, takie nie do końca rozwinięte. Patrzcie, tu jest następna. Bo tu są te z brzegu. Co już wam mówiłem, że tylko tych pałek nie będę zbierał. Jest kolejna kania. Tu jest kolejna. Takie już duże to biorę. Jest kolejna kaniusia. Tu widzę kolejne 3 czy 4. Patrzcie, tu w krzaczkach jest następna. Olbrzym taki, dlatego zrobię z niej szorcika. Poczekajcie sekundkę. Tam są kolejne. Tu kolejne, no szok. Szorcik nagrany, zdjęcia porobione. Zacznę wam od tego, że wam pokażę tu malutką kanię, której nie biorę, ale te już zabieram. Zobaczcie, jaka piękna kania. Wiem, że nie wszyscy lubią kanie. Niektórzy już mi pisali, że nawet zwierzęta u nich jadły kanie. Ja mieszkam w mieście, więc takich przeżyć nie mam. I ja bardzo lubię kanie, dlatego je zbieram. Zobaczcie, na razie udaje się trafić bardzo pięknie. Te tutaj z brzegu, tu jest droga, to pozbieram. Miałem takich nie zbierać, ale tu przy drodze to je zbiorę. Czuję, że to będzie bardzo krótkie zbieranie, jak tu jest tyle kań. A ja jeszcze nawet nie ruszyłem po moich miejscach, tylko dopiero przeszedłem do miejsc, które widziałem jadąc samochodem. Przepiękne kaniusie. Ta to już jest mega, mega, nawet giga. Ciekawy jestem, co będzie dalej. Ja już mam prawie 1/3 koszyka, a ja dopiero zacząłem. A jeszcze co najmniej 3 kanie widziałem po drodze, które zaraz będę zbierał. Dobra, idę tutaj. Rozejrzę się jeszcze, bo tu ostatnio były. A w tych krzakach, w tych trawach to ich nie widać. Trzeba bardzo uważać.
Jedną kanię to wiem, że jest tutaj. To już do niej idę. Zaraz ją zobaczycie. Oj, bo już szedłem. Jechałem samochodem. Ją widziałem, później szedłem. Też ją widziałem. Tylko chciałem od początku wam nagrać. O, już ją widzę. Patrzcie, zbliżam się do niej. O, tu rośnie. Nie ma co. Zbieramy. Tam już widzę kolejną. Tam następną. O, tu widzę taką połkę. Ale już tej połki nie biorę. Za dużo połek. Niech się wyrośnie. O, zobaczcie. O, tam jest. Ja idę po te większe. O kurczę, patrzcie. Tych nie widziałem. Ha. Widziałem tamtą. A tu jest 4-5 kolejnych. Ale nie, w związku z tym tych maluszków nie biorę. Bieram tylko takie większe. Zostawiam je. Tam jest kolejna większa. Zobaczcie. Taka, też jej nie biorę. Bieram tylko takie. Trawki przeszkadzają troszkę. Dobra, jest. Czy ona jest zdrowa? No zobaczcie, zdrowiuteńka. Wolałem sprawdzić. Ho, ho, ho. Początek, a ja już mam kosmos. Patrzcie, jest kolejna. A nie wziąłem dzisiaj drugiego koszyka, gdyż mój koszyk jeden jest na dział. O, widzę już jedną kanię pominąłem. Zaraz się po nią wrócę. A tam widzę 4-5 kolejnych. To ja tu dzisiaj za daleko nie przejdę. I szybciutko będę musiał uciekać. Patrzcie, tu taka ładna kania. Schowała się jak szedłem i jej nie dojrzałem. O, tu kolejna mała. To ją zostawiam. A ja tylko z tej drogi chodzę. Dobra. Tyle jak widzicie tu jest. Tu są kolejne. Raz, dwa, trzy, cztery to widzę. Nawet nie będę z nich robił shortsów, bo nie bardzo lubicie shortsy z kani.
Widzicie, nagrywam specjalnie ciągiem, bo jakbym przerywał, to by ktoś mógł powiedzieć, że dużo chodziłem i że to są oszustwa. A tak to widzicie wszystko na bieżąco, dokładniuteńko. Każde moje schylenie się po kanie. Dobra. Skończyłem pierwszy fragment, a tak naprawdę zawsze to ja dopiero z tego miejsca zaczynałem zbieranie. O, w tym miejscu. Dobra. Zobaczymy, czy tu coś będzie. Ostatnio było bardzo wyczyszczone. Wszystkie duże kanie były zabierane przez kogoś. Tu już widzę jedną, ale jej nie biorę. O, tam widzę jedną, nie biorę, ale tam widzę piękną. Tu też. Tam dalej też. Ho! Będzie piękne zbieranie. Patrzcie. Wyjmuję, bo tu są dwie. Nawet chyba ich jest więcej. Tak, jeszcze dwie kolejne tu są. Zakrywam je. Kania na takim krótkim korzonku. O. Tu gdzieś widziałem przed sekundką. Tu były te dwie. O, tu jest następna. Pod trawkami, nie biorę jej. Tu widzę olbrzyma. Zobaczcie, jaki piękna kania. Jaki okaz. Dobra, już ją wkładam. Tam dalej widzę kolejną. Zobaczcie, jaki olbrzym. Ale tu gdzieś jeszcze jedna mignęła wcześniej. O, zobaczcie. Dwa kroki dalej. Tu jest kania. Ja już czuję, że to będzie 5 minut i ja się zbieram do samochodu, bo ja je widzę w tych trawach w takich ilościach, że to szok. A ja już koszyk mam prawie pełny. Patrzcie. Odchylam trawy. Tu są 3 albo 4. Jest taka.
I to wszystko na kolanach teraz. Zobaczcie, te trawy mnie trzymają. Jest taka. One wszystkie są młode. Tu jest następna. Tylko rosną w głębokiej trawie. W dużej wilgoci, bo w trawie jest wilgoć. O. Tu widzę następną. Ja chyba nawet do tamtej wielkiej nie dojdę. Bo zobaczcie, co ja tu mam. Tu mam 10 kań jeszcze. Takich do zabrania. Jest następna. I następna. I następna. Patrz, ja jestem w jednym miejscu. Tu odchylam trawki, dwie kolejne. A jeszcze tam mam, tam mam. Szok. Dobra, tu już zrobiłem. Teraz tu zobaczmy. Te są małe, to nie biorę. Weźmiemy tą. Tamte są małe. Też ich nie biorę. Znaczy małe, no zobacz, są takie. A ja je zostawiam. Bo tu widzę następne. Patrzcie. Odchylam. I tak weźmiemy tą. Tą drugą, bo już ją ruszyłem. Owad mi jakiś na rzęsie siedzi. Nie chce odlecieć. Dobra, następna, zobaczcie, zdrowiuteńka. Tu są dwie kolejne. I co najgorsze, ja już widzę, że one dalej nie urosną, bo je te trawy trzymają. Dlatego tak się do nich tu schyliłem, żeby je pozbierać, bo one już by się niedługo zaczęły psuć. Dobra, ta mi pękła w rękach. Jest młodziuteńka, ale po prostu tak ją trawy trzymały. Będą dwa kawałki z niej. Tu jest następna. One są bardzo grube. Bardzo fajne, mięsiste takie. Dobra, wezmę jeszcze tą.
Dobra, tych małych już nie. Pójdę jeszcze po tamtą dużą. Już nie będę zbierał, tylko wam pokażę. Ja pitole, zobaczcie, co tu się dzieje. No po prostu kaniowy Armagedon. Patrzcie. Tu jest jedna. Tu jest druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11, 12. Tam dalej kolejne. No masakra. A ja nie mam w co zbierać. Tu są dwie. Dobra, nagram szorcika. Coś wam pokażę. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 malutkie. Tu 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 pod spodem, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Patrzcie, jakie piękne. Te dwie wezmę. Największe. 39. Z nich wziąłem dwie. Ale to nie wszystko. Bo za kawałeczek 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Tu jest mała, 54, 55, 56, 57. Te wezmę. 57. Wziąłem, jak widzicie, 4. Ale to nie wszystko. 58, 59, 60, 61, 62. I tam jeszcze z 10. Ponad 70 kań tutaj rośnie, a ja już mam pełny koszyk. 15 minut, może 20 na miejscówce. Idę do domu. Masakra. Tylko nie wiem, czy z tego wszystkiego noża nie zgubiłem. Muszę się przejść teraz, bo wydaje mi się, że nóż zgubiłem.
Dobra, nie będę już wam tego nagrywał, bo gdzieś go położyłem, jak zrywałem kanie, tak mi się wydaje. Muszę się przejść tym trasą, co szedłem i go znaleźć. Żeby było wiadomo, nie był daleko. Jak te dwie kanie tu zrywałem. No dobra, jeszcze te dwie. Takie piękne. Tylko gdzie je schować? Będę musiał nieść w ręce. To mówię wam szczerze, 20 minut w lesie. Nie, tych już nie biorę. Piękne są, ale zostańcie sobie. Bo już nawet tych chyba nie włożę. Patrzcie. Gdzie je tu utkać? No gdzie? Dobra, jedna wejdzie tu. Jakoś, może się uda. A drugą podeprzemy ją. O. Dobra. I się trzyma. Zobaczcie, tak wygląda koszyk. Uciekam do domu. Patrzcie, tam zostawiłem 70 kań, a tu na lesie za drzewkiem pierwsza i tu zaraz okaże się druga. Dwie kolejne kanie. Takiego wysypu kań w tym roku jeszcze tu nie było. 70 zostawionych, koszyk w 20 minut. Szok, naprawdę szok kaniowy. Gonię do samochodu. Koszyk zostawiłem tam i uciekam stąd. Grzybów mam ponad miarę. Teraz trzeba obdzielić sąsiadów. A tutaj co? Maślaczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Także wysyp maślaczków. Nawet ich nie biorę.